Kowalczyk, junior, Mitutoyo AZS Wratislavia na piątkę, plan minimum spełniony, a takie pytanie, co się stało na początku?
No na początku na rozbiegówce trochę zostałem. No i tak jechałem przez pierwsze dwie rundy, bo każdy jechał na maksa, a ja dopiero potem zacząłem się rozkręcać. Ogólnie trasa taka szybka, nie było wiele takich ciężkich podjazdów i dlatego to myślę tak było.
Myślisz, że jakby była ta jeszcze jedna runda, bo tak widzieliśmy, że na tych długich podjazdach zacząłeś w końcu odrabiać, to
No myślę, że mógłbym jeszcze przejść. Nie wiem, ile do trzeciego traciłem, ale no naprawdę zawziąłem się na ostatnią rundę. Myślę, że jedną dałbym jeszcze radę przejechać, ale no wiedziałem od początku, że wyścig ma 5 rund, to.
czy jesteś zadowolony z tego miejsca w drugim roku juniora na piątkę?
No jak najbardziej jestem zadowolony. Wynik sprzed roku poprawiony i to o dużo. No chciałbym podium, wiadomo, ale myślę, że jeszcze na podium przyjdzie czas.
Komu chciałbyś podziękować w tych rocznych w sumie przygotowaniach do Mistrzostw Polski, bo to one tak trwają, od jednych mistrzostw do drugich.
No to na pewno chciałbym podziękować całemu klubowi Mitutoyo, trenerowi Darkowi Porosiowi, no i rodzicom, bratu też, którzy tu przyjechali dzisiaj mi pokibicować.
Gratulujemy. I będzie lepiej.